I jak się tu dostałeś?
Przypłynąłem, jak to na wyspę. Ty jesteś Mikial, latarnik? Przysyła mnie Jorun z Arinbjorn. Skąd się tu wzięły te wszystkie upiory? Ostatni raz widziałem coś takiego pod Vergen, jak...
Znikąd! Znikąd właśnie! Latarnia nagle zgasła i wiatr nagle ustał. Od tego wszystko się zaczęło. Wróciłem tu po olej. Wychodzę przed dom, patrzę, mgła się unosi. A we mgle sylwetki. I na mnie idą.
Wpadam do środka, zasuwam skobel i słyszę, jakby ktoś szeptał moje imię. Mikial! Mikial! Wyglądam. Upiór. Większy niż reszta. I takie zimno od niego biło, że aż szyby zaszły szronem.
Te duchy nie pojawiły się bez powodu. Coś je na tę wyspę zwabiło. Jakieś pomysły?
Nie mam pojęcia. Tu przecież nic nie ma. Latarnia, moja chata, a poza tym gołe skały. Nawet utopce wiedzą, że na Eldbergu nie mają czego szukać.
Ten upiór. Powiedz mi o nim coś więcej.
On był jakby bardziej rozumny niż reszta. Jakby wiedział. Wszystko wiedział. Niezbyt to wam chyba pomoże, co? Wybaczcie, ale widziałem go tylko raz. Potem gdzieś zniknął.
Dziwne to wszystko. Muszę się rozejrzeć.
To weźcie klucz do latarni, jakbyście chcieli i tam rzucić okiem. Albo się przed czym schronić.